W grudniu, gdy pierwsze płatki śniegu opadają na ulice, a w oknach pojawiają się świąteczne ozdoby, w Centrum Informacji Naukowo-Technicznej Politechniki Lubelskiej nauka spotyka się z magią świąt. Dyrekcja, jak dobry gospodarz, z uśmiechem zamyka rok, spoglądając na osiągnięcia całego zespołu i snując plany na nadchodzący czas. Ania niczym świąteczny elf uwija się z dokumentami. Akta układają się w równe stosy, każdy raport jest dokładnie przejrzany, a każde pismo gotowe do wysyłki. W bibliotece widać nieustanną krzątaninę. Pracownicy biegają między regałami, wypożyczają książki i układają je na półkach, dbając, by każdy miał lekturę idealną na zimowe wieczory. Pracownicy działu zasobów pilnują, by wszystkie zakupione książki dotarły na czas, a e-zasoby były dostępne, nawet gdy świat zwalnia na święta. W ośrodku analiz bibliometrycznych panuje atmosfera pełnego skupienia. Pracownicy analizują, liczą i układają harmonogramy, aby wszyscy ze spokojną głową mogli usiąść do świątecznego stołu. Nieopodal, w wydawnictwie, trwa prawdziwa gonitwa. Pracownicy niczym skrzaty w warsztacie Mikołaja uwijają się, by wszystkie książki zostały wydane na czas. Ktoś chyba zaczarował ich klawiatury, by pisali szybciej niż zwykle. W muzeum trwa wyścig z czasem. Pracownicy z delikatnością i precyzją szykują eksponaty, które już w nowym roku zachwycą odwiedzających. To, co stare, zyskuje nowe życie. Informatycy to cisi bohaterowie grudnia. Znikają gdzieś w gąszczu kabli i serwerów, ratując systemy, naprawiając awarie i dbając, by każdy mógł pracować bez przeszkód. Zespół promocyjny, jak kreatywni czarodzieje, głowi się nad tym, czym zaskoczyć wszystkich w nowym roku, bo każdy dzień to nowe pomysły i wyzwania. A Rysio? Jego praca to prawdziwa magia. Wszędzie go pełno, jakby był w kilku miejscach naraz. Tak oto w grudniowym CINT wszyscy łączą siły, by zrealizować swoją misję i podzielić się odrobiną magii. A teraz, gdy święta już tuż, tuż, w Centrum Informacji Naukowo-Technicznej rozbrzmiewają życzenia spokojnych, radosnych i pełnych ciepła świąt. Dla każdego, kto jest częścią tej niezwykłej opowieści.